Bartłomiej Ryś, kłaniam się serdecznie i witam na kanale magazynu Polski Caravaning. Trafiłeś tu zapewne dlatego, że szukasz informacji o pojazdach turystycznych potocznie nazywanych kamperami. I świetnie, świetnie trafiłeś, świetnie zrobiłeś, że kliknąłeś właśnie w naszą miniaturkę, bo właśnie trafiłeś na pełne kompendium wiedzy na temat tego, jak takimi pojazdami się poruszać, jak je obsługiwać. W poszczególnych materiałach, w poszczególnych odcinkach ABC caravaningu, bo tak zatytułowaliśmy tą serię, znajdziesz wszystkie niezbędne informacje na temat tych pojazdów, czyli jakich dokumentów potrzebujesz, żeby nimi podróżować, jak się nimi poruszać, czy różni się kamper od prowadzenia względem zwykłej osobówki, jak taki kamper, czyli dom na kołach, jest wyposażony i jak poszczególne sprzęty i akcesoria powinieneś użytkować tak, by na przykład niczego nie popsuć, kiedy po raz pierwszy wynajmujesz taki pojazd. Zapraszam serdecznie, zaczynamy od punktu pierwszego, czyli ogólnej wiedzy na temat kamperów. Pojazdy turystyczne, kampery, domy na kołach. Jak zwał, tak zwał. Fakt jest taki, że tutaj pod tą piękną zabudową samochodu typu Integra, pełna Integra, znajdziemy tak naprawdę auto dostawcze i to jest najpopularniejsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o rynek kamperów w Polsce i za granicą. Pod maską najczęściej pracuje silnik Fiata, Forda, Mercedesa, Citroena bądź Peugeota. Co jest ważne? Chodzi o wagę oczywiście. Wszystkie kampery w Polsce, a przynajmniej zdecydowana większość z nich, dopuszczona jest do ruchu dla posiadaczy tylko i wyłącznie prawa jazdy kategorii B, co oznacza, że nie potrzebujecie żadnych innych pozwoleń, żadnych innych kategorii, żeby taki właśnie pojazd prowadzić. Ale uwaga, jest jedna zależność. Każdy z nich, a przynajmniej większość z nich ma DMC, czyli tą masę całkowitą na poziomie 3,5 tony. Co to oznacza? Oznacza to, że musicie dokładnie sprawdzić, ile kamper waży bez niczego, a ile możecie do niego załadować, czyli ile ma kilogramów ładowności. Moja ważna rada dla Was: przed wyruszeniem w trasę, po zapakowaniu wszystkich członków załogi, bagaży, zalaniu wody, paliwa i wzięciu wszystkich akcesorii, warto pojechać do punktu, który potrafi Wam zważyć taki pojazd za niewielką opłatą rzędu 30 zł. Gdzie szukać takich punktów? Najłatwiej ja korzystam z punktów, gdzie można sprzedać złom. Tam się wjeżdża na specjalną wagę i panowie za 30-20 zł, a niekiedy nawet mniej, podają nam wydruk podpisany i wtedy mamy jasność, czy możemy podróżować przez zarówno kraj, jak i pozostałe części Europy. Uwaga, co ważne, przeważenie kampera jest po pierwsze bardzo niebezpieczne, bo samochód jest przystosowany do tego poziomu, czyli do poziomu 3,5 tony. Po drugie, za granicami kraju, zwłaszcza we Włoszech, w Austrii, Grożą nam gigantyczne kary i nie mówię tu tylko o samych mandatach w kwocie kilkuset euro, ale też odpowiednicy Inspekcji Transportu Drogowego mogą nam nawet taki pojazd zatrzymać i zakazać dalszej jazdy. Przestrzegam, to bardzo ważne. Rynek karawaningowy i w Polsce, i w Europie tak naprawdę jest szalenie różnorodny, bardzo bogaty, ale można wyróżnić cztery podstawowe typy kamperów. Po mojej prawej stronie zlokalizowana jest pełna integra, czyli zabudowa polegająca na tym, że kompletnie nie widzimy auta bazowego. W tym przypadku jest to Fiat. Po mojej lewej stronie mamy do czynienia z półintegrą i tutaj szoferka jest wysunięta do przodu, nie jest zabudowana. Widzimy, że jest to jakby pozostałość po Fordzie Transicie. Możemy wyróżnić jeszcze trzeci, jeden z najpopularniejszych, jeżeli chodzi o polskie wypożyczalnie kamperów. Mowa oczywiście o Alkowie. Samochód naprawdę bardzo wysoki, z charakterystyczną czapką nasuniętą na szoferkę. Dzięki temu pojazd jest wysoki, ale i oferuje o wiele więcej przestrzeni w środku. Czwartą kategorią jest camper van, czyli samochód zbudowany na bazie popularnego blaszaka. Tutaj prym wiodą tak zwane trojaczki, czyli Citroen Jumper, Peugeot Boxer i Fiat Ducato i tak naprawdę z zewnątrz przypomina to w dalszym ciągu zwykłe auto dostawcze, a w środku mamy bardzo ładną, wykonaną zabudowę kempingową z pełnym wyposażeniem, co ważne, taką samą jak w przypadku tych dużych pojazdów, ale oczywiście przestrzeń i komfort jest nieco mniejszy. Jeżeli chodzi o prowadzenie kampera, trzeba pamiętać o tym, że jest to samochód naprawdę duży. Duży, co to oznacza duży? 7, 8, 9 metrów długości nikogo nie dziwi, tak samo jak wartość na przykład 3 metrów, jeżeli chodzi o wysokość pojazdu również. Pamiętajmy, że jest to samochód również szerszy od tych standardowych pojazdów osobowych, 2,30, 2,40, a nawet 2,50. Tu bardzo często można spotkać takie wartości w przypadku przyczep kempingowych. Odpowiadając na pytanie, czy takim samochodem jeździ się inaczej niż zwykłą osobówką, odpowiadam oczywiście, że tak, zwłaszcza kiedy po raz pierwszy wsiadacie do takiego samochodu. Musicie pamiętać o wszelakich wąskich drogach, wiaduktach, mostach. Musicie zacząć zwracać uwagę na znaki informujące o tym, że tu jest wjazd na przykład tylko dla aut do 2,5 metra wysokości. Tyczy się to wszelkich centrów handlowych, stacji paliw i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie również, że wasza podróż i uwaga, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo prowadzenia, nie powinna być uśpiona w momencie, kiedy przyjeżdżacie na kemping. Pamiętajcie, że kemping to również drzewa, krzewy i też inne pojazdy usytuowane na parcelach. Przy parkowaniu musicie zwracać szczególną uwagę na to, co jest za waszym pojazdem, co jest z boku waszego pojazdu. Pamiętajcie, że po pierwsze uszkodzenie, jeżeli chodzi o wynajem samochodów, jest bardzo kosztowne. Poszycie w niektórych pojazdach jest tak skonstruowane, że musicie zapłacić nawet 30-50 tysięcy złotych Tylko i wyłącznie dlatego, że przerysowaliście jedną ścianę, jeden z boków, a po drugie warto też uważać również dla samego komfortu bytowania, bo nie zepsujmy sobie wakacji tym, że gdzieś komuś coś uszkodziliśmy, gdzieś komuś wjechaliśmy. I pamiętajcie na koniec jeszcze jedną rzecz. Noga z gazu. Po pierwsze, ma to aspekt czysto ekonomiczny. Kampery palą 12, 13, 14 litrów, te również wartości nikogo nie dziwią. Po drugie, jadąc 100-110 km na godzinę, samochód prowadzi się o wiele pewniej, a wy czujecie się bardziej bezpieczni. Nawiązując do wymiarów samochodu kempingowego, musimy pamiętać, że podróżując takim standardowym kamperem opartym na jednej osi o DMC do 3,5 tony, po naszych drogach płatnych poruszamy się tak samo jak osobówką, czyli płacimy tak samo jak za auto osobowe. Zupełnie inaczej ma się sprawa podczas podróżowania po innych krajach europejskich. Na przykład w Chorwacji na bramkach jest mierzona wysokość podwozia i na tej podstawie system wykrywa, czy podróżujemy autem osobowym, czy kamperem, co oczywiście oznacza o wiele większą płatność. Warto też wspomnieć o promach. Tam na pewno zapłacimy za kampera o wiele więcej niż za auto osobowe, ale liczy się długość pojazdu. Dlatego właśnie niektóre kampery, nawet w pełni zintegrowane, mają 5,99, 6,99 metra długości specjalnie, żeby nie przekroczyć właśnie tych granicznych wartości na promach. Pamiętajcie również, planując swoją podróż, żeby lwią część budżetu właśnie poświęcić na wszelkie opłaty drogowe, bo te naprawdę mogą po kieszeni nieco zaboleć. I ostatnia rzecz. Co z kamperem i wjazdem do miast? W większości przypadków nie ma z tym żadnego problemu. Poza tym często w centrum jest ulokowany jakiś kemping, na którym spokojnie możemy takim pojazdem stanąć, ale uwaga, warto zwrócić uwagę wcześniej na znaki, na informacje, przeczytać poradniki na temat danego kraju i miast i wystrzegać się wszelkich znaków przekreślających najczęściej taką charakterystyczną alkowę, czyli kampera typu alkowa, bo za to mogą grozić naprawdę wysokie mandaty. Jeżeli chcecie ominąć problemy związane z wymiarami pojazdu i podróżować bez żadnych przykrych przygód, to warto zainwestować w takie urządzenie jak to. To nawigacja Mio w wersji Track, którą mieliśmy już okazję przetestować. Link do tego testu znajdziecie w opisie tego materiału. Wystarczy przy uruchomieniu urządzenia wpisać wysokość, szerokość i długość pojazdu i w ten sposób nawigacja wyznaczy Wam taką trasę, po której bez problemu takowym pojazdem o takich wymiarach przejedziecie. Zupełnie inaczej ma się na przykład to do korzystania z nawigacji z popularnej aplikacji Maps Google. Sami doskonale wiecie, że ta nawigacja potrafi nas wyprowadzić w pole, a wyprowadzenie w pole z takim pojazdem może się dla Was źle skończyć.